Cześć, siemano, widzę, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie, bo mam nowego zadymiarza, kupiłem sobie mm, nowego zadymiarza, czekajcie, bo na samym dole jest, na samym dole, na samym dole. Pyk, mamy kiełka i jeszcze do niego skina. Ale żeby założyć tego skina, zróbmy tak. Jedna gierka normalnym kiełkiem, a druga gierka tym kiełkiem skina, ze skinem. Zostawcie, zostawcie łapę do góry i nie patrzcie, co tu mam, bo sam tak nie wiem, co to jest, więc no, jakby co to wiecie. Dobra, starcie słabo, tak naprawdę nie ma ten, bo będą boty i tak, więc no będzie prosto. E, ale no, więc pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie jeszcze raz łapę do góry, nie? A my lecimy, w ogóle wbijam trochę mastery na Spike'u, mam to już profilowe jego. Dobra. Lecimy, pum, ja sobie chyba pum, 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 to go zrobię. Pum, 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 pum. Pum i pum. No nie, nie, nie. Pyk. On mnie teraz walnie. Nie, mi się słabo H P. Czy ja pierwszą rundę przegram? Nie. No to fajnie. Dobra, jeszcze raz gramy tym kiełkiem. Muszę pokazać z lepszej strony na pewno. Mm. Jeszcze raz, jeszcze raz yy, widzowie nawalamy, bo nie, no tak nie powinno być, nie? Totalnie. Że my przegrywamy na boty. Kiełek nie jest jakiś mega słaby, ale też nie jest yy, jakiś mega, nie? Ale no jak za trzy dychy nowy za mityczny zadymiarz, no to to jest yy, bardzo, bardzo fajne. Dobra, ja sobie tutaj celuję, pyk, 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 pum, pum, pum. Teraz ten Karl, tutaj szybki do rozwalenia mamy Getkę, pum, pum, pum. No nie, no nie. Pyk, no. Dobra, mamy ulta, nie wiem, co ult robi kiełka, serio. Ja się nie przyglądałem, tylko minus jego na pewno jest, że ma malutko życia. Że nie ma malutko, ale to też możliwe, że ja mam po prostu na małej, tutaj małym poziomie. O kurde, źle to walnąłem, to ja stąd będę go... Patrzcie, patrzcie, patrzcie tą Rozę, ona nie ogarnia. Bo nie ogarnęła, że jestem tutaj. Okej, może jednak ogarnęła, ale patrzcie to. Patrzcie, co teraz zrobię. Albo na bazę sobie. Dlaczego mi się nie postawił ult? A jakbym postawił ulta, to, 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 to by było mocne, ale chyba, chyba sobie ulepszymy tego kiełka. Totalnie.
Chyba sobie ulepszymy, bo taki słaby jest na ten, jak nie ma ten. Dobra, pyk. Dobra, jeszcze raz sobie możemy go ulepszyć. Teraz kolejny raz. Okej, i ostatni. W tym momencie e, mamy na trzeciej mocy, tylko tu pokazuję jeszcze pierwszą partię. Ale tu już powinno być dobrze. Yy, pum, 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 pum. Lecimy sobie na sam dół, bo to jest najgorsza postać. No i mamy to. Dobra, zagrajmy sobie tym, bo powiedzmy, że dostaliśmy pucharki na plus. Powiedzmy, że dostaliśmy, tak. Wszystko się udało. Znaczy nie wszystko, bo nie postawił mi się ult. Ale jakby tak, no to dostaliśmy pucharki na plus, więc lecimy w tym um, z tym koksem. Pum, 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 pum. Wow! Jak tą Jessie porobiłem pięknie. Pum, pum, pum. Dobra, nie, no teraz kiełek już jest dobry. Patrzcie, patrzcie to. Ej, patrzcie to! Ej, dobra, kiełek jest fajny, mi się to podoba. Dobra, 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 ja tutaj w tym momencie... O Jezu, jaki fajny ult! Ten skinek ma, ale je. Dobra, z Coltem nie ma, nie ma szans, nie? Mm, z Coltem nie ma szans totalnych. Bo ogólnie no Colt, wiecie, jak cię pod blisko... Kiełek widzę, to jest na daleko, no i też nie umiem jeszcze nim grać, bo pierwszy raz nim gram, więc no. Tak to wygląda, nie? Pierwszy raz gram ym, właśnie tym, tym, tym kiełkiem, więc no muszę się nauczyć, muszę się nauczyć. Dobra, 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 dobra. Widzę, że tu jest Squeak, to zaraz sobie pójdziemy go rozklepać. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Ale możliwe, że on mnie rozklepie. Pum. Pum. O nie. Nie, no dobra, ja nie umiem grać kiełkiem, widzę, muszę się nauczyć, nie? Totalnie muszę się nauczyć, bo jakby to powiedzieć, jest lipa. Totalna lipa jest. Więc tak to wygląda. No, ale zapytamy teraz, czy teraz się uda wygrać. Musimy. Teraz, widzowie, robię to. Teraz to robię. Patrzcie, jestem tym ładnym kiełkiem. O, który to jest mega ładny skin. I to był za sześć złotych. <coughs> Za sześć złotych? No mega. Pum, pum, pum. Tu ośmiobit idzie. No niestety, przegramy pewnie z nim. O Jezu, ośmiobit jest dobra. Pyk. Nie, no i teraz właśnie nie wiem. Bo właśnie to jest to, nie? Bo on jest... jest... Dobra. Dawajmy tutaj, postawmy ściankę.
I teraz on nie może mnie... No ale tu jest El Primas. Pięknie. Ej, dlaczego ten El Primo się mną nie zajął? To jest mega dziwne akurat. Znaczy bardzo fajnie, nie? Dla mnie to jest naprawdę mega fajne. Ja tu spróbuję go rozklepać, żeby tak wiecie. Muszę się oddalić od niego. Totalnie. Pyk. Nie. Pomocy. Goni mnie El Primas. No ja Tara mnie do, zrobiła, nie? Ale dobra, bo, bo nauczę się grać i mi się wydaje, że naprawdę to będzie dobra postać, nie? Ja nie wiem też, bo nigdy go nie miałem. Ale mi się wydaje, że to naprawdę będzie mega mocne, więc zostawcie łapę do góry. Subskrybujcie kanał, bo już niedługo powiem wam yy, pogom, powiem, co? Ale co ja gadam? Yy, powiem, że naprawdę fajnie, jakby fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę. Dobra, dobra. Okej. No, niebezpiecznie, niebezpiecznie. Teraz on na mnie ulta swojego rzuci. Okej, on się już naładował. No, wiedziałem, ale mam tylko jedno na sobie. Okej, okej. Tutaj Mkens, tak naprawdę niepotrzebnie. Okej. Pum, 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 no nie trafiam. Musiałbym jakoś tak pum, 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 pum. Nie no. Ej, dwóch się na mnie rzuciło, co jest? Ej, dwóch się na mnie rzuciło. <clears throat> Dobra, ja się nauczę grać kiełkiem. Naprawdę, będzie fajnie. Ej. Zrobimy taktykę na legendę. Patrzcie to. Patrzcie, co teraz robię. Trzy szybciutkie obroty. Raz, dwa, czekajcie. Dwa, tu, pum, i trzy. I teraz patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, widzicie? Teraz. Kurde, za pierwszym razem źle kliknąłem, ale dobra, jeszcze z tobą. No tak, no, ale patrzcie, no jest bardzo rzadki, więc może coś tu mm, w tej taktyce jest. No widzowie, co ja będę więcej mówił, ja się z wami żegnam. Mam, widzicie, gemy na koncie i doradźcie, czy, czy kupić tego Mortisa, czy czekać na jakąś lepszą ofertę. <coughs> No tak szczerze to nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tak naprawdę mógłbym tego sobie kiełka kupić, bo mi się bardzo podoba, ale na razie nie będę marnować, bo za błyskotki można kupić, to kupię za błyskotki. Mm. Mi się wydaje, że na razie poczekam sobie z tym oto zakupem. No i po prostu zobaczymy ten, ale mogę sobie popatrzeć. Bo ile... Ej, czy to...
Ej, dobra, no ten czarodziej jest za Supercella, ale to kosztuje siedemdziesiąt dziewięć gemów. Chyba z tego co pamiętam, ale to jest bardzo nieopłacalne, ale dobra. Dzisiaj o tym się nie zajmujemy, tylko szukam czegoś fajnego. Ej, monitorowany Poco. Mi się bardzo podoba. Już nie wiem, czy kupić go sobie, czy czasami go sobie nie kupić, ale dobra. <clears throat> Nie, no tu już nic nie ma tak naprawdę, więc widzowie, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie łapę do góry, subskrybujcie kanał i to było na tyle. Pa! Pa!